Stoimy w obliczu zagłady całego istnienia, człowieku. Wiele tysiącleci temu, według waszej rachuby czasu, demony wychynęły z ciemności i wymordowały całą rasę draków. Twój lud stanął w obliczu tego samego zagrożenia, kompletnego wytępienia. Wszelkie bariery pomiędzy podziemiem i królestwem piekła przestały istnieć. Demony chcą zawładnąć całym istnieniem. Próbują przejąć kontrolę nad wszystkimi światami.
Ta, jasne. <laughs> Rany, niezła jazda.
Skoncentruj się, wojowniku cienia. Oddziałami Mefistofelesa dowodzą demoniczni hersztowie i musisz ich zabić, zanim będziesz mógł zgładzić władcę piekieł.
Żaden problem. Pokaż mi, gdzie chowają się te dranie. Uznaję cię oczyszczonym. To było niemiłe.
Le Forget w drodze do Cumières. dwudziestego pierwszego lutego. Verdun.